Mamy kolejne. Zbieraj. Dobra, teraz zrobię siekierę kamienną. Dobra. Ja bym zrobił gdzieś teraz tutaj, tylko lawę wezmę, żeby... Kolejne.
E! Sadzonka. Ej, teraz normalnie będziemy srać tymi sadzonkami.
Kurde, nie mogę. Czy opłacało się awczyć, bo chyba tak. Teraz mamy dużo drewna, mega dużo. Eee... No zobacz, odłóż do skrzynki. Na razie byśmy, nie no, w sumie byśmy my chyba przes- przestawili te szukanie kobla. Weź mi daj opa jeszcze raz, czyli O P weź wpisz w konsoli i ja się tutaj na game modzie przelecę zobaczyć, czy nie ma innych wysp. Hmm.
Widzicie, kurwa, jaki cheater?
Ej, tu nic nie ma.
Bo nic tu nie ma, cheaterze. O, jabłuszko mam.
Hm. Ej, no way, tu nic nie ma. Mhm. Chyba do Netheru musimy wejść wtedy.
No to dawaj do netheru.
O. No właśnie. Dobrze, że nic nie miałem. Możemy iść do Netheru, w sumie możemy. Nie, tutaj nie postawię sadzonki. Nie, tutaj nie. Tu obok. Mm. Here. O, kolejne jabłko dostałem.
Gdzie?
Nie zostawiłem. Mm-hmm, mm-hmm.
No, to rób ten portal do netheru.
Tutaj zrobię. Dobra, zrobię tak, żeby było równo, bo nie pamiętam, jak się robi portal. Dobra.
No.
Mamy.
Dalej.
Jezus, weź wykop ten blok, bo ja nie mam tego.
Eee, tu mam.
Mhm. I teraz wyjść.
Musisz się zapalić teraz.
No ciekawe, czy to zadziała. Bo ja nie wiem.
Może też tak zrobić, jak tutaj zrobimy kolejną warstwę. Zobacz na ten obsydian u mnie, a u ciebie. No naprawdę fajna nostalgia.
No naprawdę zajebiście się pali.
<clears throat> No daj temu czas. Chyba, że... Daj kilo. A jeszcze to wezmę.
Co ty robisz? Co ty kombinujesz teraz?
Rozszerzyć ten lawa pool. Być. O Jezu. Przestraszyłem. Wyjdź.
Gdzie tu lawa? Nie ma... Aha.
Może teraz będzie git.
<clears throat>
Albo poczekaj.
No.
Yy, to byśmy rozkopali i daj kilo.
A nie lepiej na tym, tym? Na drzewie położ-, yy, wlać lawę?
Mm, nie mam pojęcia. Ale spróbujmy tą metodą, jak się nie zapali, no to zaraz zobaczymy twoją. Czekaj, jeszcze inaczej. Tak, tak.
No.
A nie, bo to jest max. A guzikiem, jak ja zrobię? Nie, bo wtedy lawa się tutaj ten.
No to zabu-, zamuruj tam.
To jest najważniejszy item w grze całej. <clears throat> Ciekawe, czy się zapali.
Dupa nie zapali.
O! Pali się, pali się. Pali się. Czekaj, dodam szybko jeszcze jedną warstwę.
Jak się tu zrobi portal.
Wiem. Spalił się. Dawaj jeszcze raz. Bo ten guzik przeszkadza w portalu.
I co teraz musi tu być?
A ty już tak próbowałeś?
Mm, nie, nie w ten sposób z guzikiem nie, nigdy nie próbowałem. O, ała! Jest!
Aha.
Mamy to. Let's go! Dobra, zobaczymy, co w tym netherze jest, tylko ja nic nie biorę. Oprócz siekiery. To jest.
Ej, lag. O.
No lag. Dobra, wchodzę do netheru. Uwaga.
O, fajnie.
Czarność.
O, już.
O, o, to jest. Czemu tu są dwa?
Ty jest.
Jest. Lód, trzcina i sadzonka.
Ty, a glowstone się przyda, myślisz?
Ej, co? Ej, to jest błąd mapy. Yy, tylko raz, tylko raz, poczekaj.
Aha.
A, bo to jest kilka warstw. Dobra, to tylko bierzemy jeden glowstone. Dobra, tyle. Idziemy.
To ja biorę.
Dobra, to ty weź skrzynkę. Ja wracam. Dobra, jesteśmy. Yy, czyli tak, mamy grzyby.
Aha, muszę tu wejść.
Mhm. Yy, dobra, mamy drugą skrzynkę, więc położę. Trzcinę bym już mógł zasadzić, tak szczerze. Ej, ej, get real, get real. Gdzie jest moja siekiera? O.
O, nice.
E, idą moby znowu. <clears throat>
No, zaraz będą. Dobra, zrób sadzonki już.
Ja ścinam drzewo. <clears throat> Powinniśmy kopać w sumie kobla, ale... Ej, nie poczekaj, bo w sumie bym mógł zobaczyć. Dobra, idę się...
Dirt.
Idę się pomścić. Zobaczę, co tam na dole jest.
Mamy sześć, trochę lipa. Ale ciul.
Aha, tu jest nic coś na dole. Czyli nie ma drugiej lawy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa i trzy.
Ale nie dirtem!
No dirt!
Nie dirtem! To ty źle robisz, lepiej półpłytkami dirtem postawić. Czemu tyś to zrobił? Teraz nie mamy w ogóle dirta.
O, sadzonki!
Ale po co te sadzonki, skoro i tak to nic...
Żeby urosły.
Ale pojedynczo lepiej stawiać tego dirta. I mamy teraz lipę. Bo jak nie zbiorę, no to... Ej, bo czekaj, mamy najpierw nieskończone źródełko wody.
No woda.
Nieskończone źródełko wody mamy najpierw. Ogarnę to. Wyjdź. Pyk, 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 pyk.
A, już idzie do nas zły.
Pyk. Ej, co?
Ty, wypadł!
Dobra, mamy. Daj lód.
Mhm. Nie mam kilofa.
Ja, ja mam kilo. Tylko zrób, bo ja sobie to
Aha, fuck. Dobra.
Dobra, mamy nieskończone źródełko wody.
O, nie przejdą.
Dobrze, nieskończone źródełko lawy by się przydało teraz.
Aha, nie przejdą. Nie przejdą. Nice. Jaki kilof co zrobię? Co, co ty zrobiłeś?
Dobra, mam. Dwa dirty zbieram. Te wszystkie twoje dirty. Ja ci pokażę, jak mamy to robić. Ty tutaj
Gdzie jest ten? Daj kobla.
nie mam. Czekaj. Ja nie mam kobla.
Jak nie masz. Dużo tego mieliśmy.
Dobra, to czekaj, wykopię ci.
Dobra, trudno.
Już mam, już mam. Chodź tu. To jest. Ma lawę. A ten się kopie, dobra.
Idzie więcej.
Jak? Skąd? Ty blok, post blok postawiłeś.
Bo jest ten. No właśnie dlatego chciałem, kurwa.
Ginę.
Idzie więcej? Nie.
Dobra. Yy, szybko zniszczę. Dobra, zniszczyłem. Nie ma jak. Jezu, co to było? Ile tam jest szkieletów? Co to za impreza? Aha, dobra, chłop ma trzysta I Q. Zdążę zniszczyć? Czekaj, odkładam itemy.
Fajnie, patyki albo ty mi zabrałeś, albo nie wiem.
Masz. Zabrałem ci.
Kobla.
Dobra? Nie mam. Idealnie na dwa użycia. Nawet na więcej. Dobra, masz. Dobra. Eee, to jest.
Co jest? Zabrałeś mi.
Masz. Wróciłem. Czemu tu sadzonek nie ma? Ej, no co jak? Aha, bo trzeba tam zniszczyć.
A, nie zrobiłem. I tam ogarnij.
Masz ten kilof? Ogarnam, czekaj. Dobra, jest kilof, mam.
No kurwa!
Miecz odłożę. Krzywa mam w łapie. Wiecie, ogarnę, bo ja ogarnę, bo oni tutaj teraz przychodzą, patrz. Zniszczyłem. Won.
Dobra, idę kopać.
Daj kilof na chwilę. Ja chcę ogarnąć. Ty. E, tutaj. Tu. Tu. Masz.
Ileż creeperów.
Patrz, co za impreza. Ja i tak będę ściągał, patrz. Uuu.
Aha!
<laughs> Ała.
Pająk, cheater. Czekaj. No nie, zdechł.
Spadł. Ciul.
To chodź, dla, dlatego to zrobimy. B. O, o!
<laughs>
<laughs> Jeden.
I chuj. Dobra, idę kopać dalej.
Naprawię to, naprawię, naprawię. Idę tu, naprawię, pa. <laughs>
Zajebiście.
Wiem. Masz tego? Mam. Kurde, bo teraz ten, ten most został rozwalony no. Naprawiam. Du, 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 du. Chodźcie tu, was się nie boję. O, jednak boję. Uuu.
A!
<laughs> Brosko. Mam tu, chodź. Chodź, możesz ten. Chłopku gówniany dopiero dwa.
Ej!
Jest? Właśnie o to chodzi w tym moście, Karol, rozumiesz? Rozumiesz? Czekaj. Nie mam kilofa wykuję jak coś.
O fuck. Creeper, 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 creeper.
No to zrzuć go, zrzuć go.
Nie, nie mam jak! No nie mam jak, chodź tu!
Już. Jeszcze pająk! Spiderman!
O, na szczęście miecz żyje.
Kilof. Ja pierdzielę w kilofie.
Spadł.
Pierdzielę.
Upośledzoni, upośledzono mnie.
Kurde, stone'a mamy czy nie?
Co?
Nie mamy stone'a i trzeba znowu kolejny kilof drewniany tym razem robić. Ja spadam z tym.
Mamy mon- jo, mamy, ale dwa tylko.
No, ej, wiesz co?
O, kość mą mąkowatą.
Ja chyba, bo ja nie wiem, czy godzinę nagrywam, ja nie wiem, czy godzinę nagrywam i z tego jednego filmu zrobię dwa odcinki.
Ej, z łuka będę strzelał, z łuku.
Z Łuka?
<laughs> Z łuka.
Z Łukasza!
Idzie.
Au!
Konie jego. Jego tam nie będę strzelał. Idź po tego.
No, jak ty żyjesz? Chodź, Łukasz. A, jeden spadł.
Ja pierdzie, oni są upo.
No tak.
Co się cofasz?
No, jaki snajper!
No i spadł.
Chyba naprawić ten most, nie?
Wiesz co, napraw to. Oni są zbyt upo.
G G. Dom.
Weź te creepery zabierz z tymi strzałami, te, te creepery.
Chodźcie. O! O, no jak?
Oj. No jak?
O, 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 o.
<laughs> Nie!
Widzisz, <laughs> ile mam I Q.
Ej, dobra, robię akcję, robię akcję, uwaga, to się nagrywa, to się nagrywa? Patrz.
Plecy.
Oj, strzał to jeszcze. Dobra, kolejna akcja.
Ej, to dobrze, tu jest woda.
No nie!
Nie. Też wodzie.
<laughs> Żyję, żyję. Ej, tu szkielet!
Nie! Gdzie szkielet?
Nie ma już.
Ś- Śmieciu! O, spadł, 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 spadł.
Jezu, jaką akcję zrobili. Ej, bo nie mam kamiennego kilofa. Stawię się to ten... A nie, bo ja, ten mamy kobla akurat przy nim.
O, dobrze mówiłeś, kobel.
Ja pierdzielę.
<laughs> Ty, który spadłeś i się zabiłeś.
Chodź tutaj, Lama. Walka jeden na jeden. Boom, boom. O! Ej, jeszcze fajny moment co z tego zrobić. O, siema Edek, co tam u ciebie, kochany? <laughs>
Chodź tu. Nara.
Chciałem z niego Ender Perłę albo Perłę Ender.
Yeah.
Nie!
Ej, jest kill off?
Nie, kobla masz.